Dobry. No to jesteś gotowy?
A do czego, przepraszam?
Do, do zgadywania. Nie bardzo ci się podobały moje poprzednie zgadywanki, więc wymyśliłem sobie nowe.
Aha. Aha, one pewnie będą związane z książkami tym razem.
Tak, tak, tak.
No ja wobec tego się przygotowałem trochę, to znaczy byłem na kiermaszu, więc rozumiesz, że jestem przygotowany.
No, no ja wiem, ja wiem. Ja ci jestem bardzo wdzięczny, bo, bo mam aż o dwie książki więcej niż miałem. Za to postaram ci się dać bardzo łatwe zgadywanki.
No więc dobrze, jakie one będą, niech ja się dowiem.
No i ja będę przedstawiał jakiegoś bohatera książki, a ty będziesz zgadywał, kto to jest.
O co będzie chodziło w tym? Tak? Aha, no to świetnie, to bardzo proszę. Ale czy ty będziesz się przebierał do tego, czy nie? To mnie ciekawi bardzo.
Nie, nie, nie zawsze.
Nie zawsze.
Do pierwszej zgadywanki nie muszę, nie.
No to doskonale. Nie przebierasz się. Proszę bardzo zaczynać wobec tego. Ja się muszę skupić.
Będę tak jak jestem i będę coś mówił, a ty mi przerwij, jak zgadniesz, dobrze?
Tak? Doskonale. Ja cały zamieniam się w słuch.
No. Jak to miło chmurką być, niebem płynąć jak po wodzie. Mała chmurka na dzień dobry taką piosenkę śpiewa co dzień. No. No, hmm. Jak to miło chmurką być, niebem płynąć jak po wodzie. Mała chmurka na dzień dobry taką piosenkę śpiewa co dzień.
Ach jej, ach jej, ja mógłbym tej piosenki chmurek słuchać bez końca, mówię ci.
No ale ja nie mogę mówić jej bez końca, bo zabrakłoby miejsca na inne zgadywanki przecież.
A słusznie, słusznie, słusznie. W takim razie powiedz mi, yy, przez to, że powtórzyłeś dwukrotnie, czy to znaczy, że ja nie odgadłem, że to była piosenka chmurek?
No. A, a ty, ty wiedziałeś, że to jest piosenka chmurek?
Ustalmy tę sprawę. Naturalnie, na dowód czego mogę ci nawet powiedzieć yy, pewien urywek z Kubusia Puchatka.
No.
Dziwny jest niedźwiedzi ród, że tak bardzo lubi miód. Bzyk, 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 ram, pam, pam. Co to znaczy? Nie wiem sam.
<laughs> Teraz to ja już wiem, że, że, że... Yy, tak, no tak.
Ta, że, że ja wiem. Rozumiem. Ja, proszę ciebie, kupiłem sobie yy, ponownie Kubusia Puchatka na kiermaszu.
Yy, teraz dopiero?
No tak.
A, a przedtem to, to nie miałeś tej książki?
No miałem, tylko komuś pożyczyłem. Czy ty przypadkiem nie pamiętasz, komu ja pożyczyłem tego Kubusia Puchatka?
Ja, ja pamiętam. Wiesz, ale to, to dobrze, że kupiłeś nową, bo, bo ta, która jest u mnie, to już jest taka bardzo, no, bardzo wyczytana.
Tak? Aha, bo ta nowa to jest, że tak powiem, tak świeżutka, że aż pachnąca.